Prokurator Radomski powiedział, że absolutnie nie widzi możliwości wyjazdu do Izraela. Pomijmy to już w ogóle kłopoty finansowe prokuratury, ale uważa prokurator, że to panowie Bagsik i Gąsiorowski powinni się stawić w Warszawie i udowodnić, że tak powiem, przed nim te wszystkie wątpliwości rozwiać. Żeby cała sprawa stała się bardziej jasna, to jednak kontakt prokuratora z dwoma panami musi nastąpić, żeby albo się wyjaśniło, że oni są niewinni, albo żeby sprawa nabrała tych kryminalnych rumieńców. Czy do takiego kontaktu w końcu dojdzie i panowie Bagsik i Gąsiorowski się zdecydują na rozmowę z prokuratorem Radomskim?
Proszę Państwa, więc jest to szersze zagadnienie, a mianowicie musicie Państwo uzmysłowić sobie jedną rzecz. Za oboma podejrzanymi rozesłano listy gończe i w stosunku do obu wydano postanowienia o tymczasowym aresztowaniu. Na dzień dzisiejszy jest taka sytuacja procesowa, jaka jest. Stawianie problemu w płaszczyźnie, niech przyjadą oskarżeni czy podejrzani i niech udowodnią swoją niewinność, a my wtedy rozważymy problem uchylenia tymczasowego aresztowania, to jest zagadnienie postawione w takiej płaszczyźnie, która nie daje pola manewru obronie. Bo chyba Państwo nie dojdziecie do wniosku, że oskarżeni czy podejrzani przyjadą do Polski w takiej właśnie sytuacji procesowej, w której na dzień dzisiejszy stawia im się zarzut zagarnięcia ponad 4 bilionów złotych, kiedy wiadomo jest, że ich przyjazd do Polski wiąże się z pozbawieniem wolności. I to jest oczywiste. Więc nie oczekujcie, proszę Państwa, i niech organy wymiaru sprawiedliwości nie oczekują takiej sytuacji procesowej, w której ktoś przyjedzie po to, by się oddać, przepraszam, do zakładu karnego i potem w trakcie długotrwałego, wielomiesięcznego postępowania przygotowawczego, gdzie brakuje pieniędzy na podstawowe rzeczy, udowadniać, że on jest niewinny. Są takie możliwości proceduralne, które umożliwiają, zdaniem obrony, posunięcie postępowania przygotowawczego naprzód i zapewniają rzeczywiste prawo obu panom do obrony. Taką kwestią na przykład jest list żelazny. Sąd wojewódzki może przyznać list żelazny, że osoba, która stawi się do pewnego momentu, może być na wolności i nie może zostać tymczasowo aresztowana. Takim zagadnieniem jest na przykład sprawa przesłuchania w charakterze świadka, gdzie ktoś przyjeżdża i może następnie opuścić kraj, jeżeli jego zeznania mogą mieć istotne znaczenie, na przykład w sprawie, bo przecież Państwo wiecie o tym, że toczy się postępowanie przygotowawcze w sprawie umownie nazwanej bankowców. Po drugie, na dzień dzisiejszy prawdą jest to, że w procesie karnym obowiązuje zasada, że Skarb Państwa Kredytuje jak gdyby postępowanie przygotowawcze, ale przecież ta zasada ustanowiona została po to, by Skarb Państwa nie uzależniał, mówię w tym wypadku o wymiarze sprawiedliwości, organa prokuratury nie uzależniały przeprowadzenia określonych czynności od tego, żeby ktoś wpłacił zaliczkę na te czynności, bo to byłaby sytuacja niemoralna. Intencja artykułu 542 właśnie była tego typu, gdzie ktoś ma zarzut, broni się, mówi proszę dopuścić dowód z opinii biegłych, a prokuratura mówi tak, ale proszę wpłacić zaliczkę. To jest sytuacja amoralna. Natomiast w sytuacji, w której publicznie składa się deklarację, że organy wymiaru sprawiedliwości, prokuratura nie ma pieniędzy nawet, przepraszam, na przysłowiowy znaczek na list. Jeżeli obaj podejrzani składają deklarację wyłożenia kosztów, które potem w zależności od zakończenia postępowania podlegałyby stosownemu rozliczeniu, że wyłożą te koszty, bo ich intencją jest wyjaśnienie prawdy w tej sprawie. To nie ma w tym nic ani niemoralnego, ani nielogicznego, ani nic niezgodnego z prawem. Przy tych realiach, jakie na dzień dzisiejszy istnieją, bo przecież bariera finansowa jest barierą istotną w wyjaśnianiu w wielu sprawach, głównie Art-B i FOS. Publicznie przecież takie oświadczenia są deklarowane. Dlatego zaproponowaliśmy, by posunąć sprawę, by wyjaśnić stanowiska obu stron, przesłuchanie obu podejrzanych na terenie polskiej placówki dyplomatycznej w Izraelu. Taka możliwość proceduralna według kodeksu postępowania karnego istnieje. Jest oczywiście ta deklaracja, o której podejrzani wspomnieli, że jeżeli jest to problem kosztów, oni idą nawet tak daleko, że są gotowi pokryć koszty przejazdu ekipy śledczej celem ich przesłuchania. I tylko takie intencje przyświecają temu wnioskowi. To nie ma nic wspólnego z upokarzaniem wymiaru sprawiedliwości i płaceniem pieniędzy we własnej sprawie. No taka jest sytuacja na dzień dzisiejszy. Dziękuję. Pomóc w wykryciu prawdy. Adwokaci muszą znać, powinni znać akta sprawy, by uczestniczyć w czynności polegającej na przesłuchaniu naszych klientów w charakterze podejrzanych. No niestety nasza procedura pozwala prokuraturze na odmowę wglądu do akt, także Państwo sami zrozumcie sytuację procesową, kiedy ktoś ma być słuchany w charakterze podejrzanego, to adwokaci winni przejrzeć akta, tym bardziej, jeżeli mają klientom doradzać co do proponowanej linii obrony. Nie może być takiej sytuacji, że przesłuchuje się w ciemno na tej zasadzie, że uczestniczymy jako adwokaci, dlatego że nie jest to realizowanie prawa do obrony. Prawo do obrony to jest prawo pełne, to nie jest tylko asysta klientowi w prokuraturze Tylko czynny udział w przesłuchaniu, zadawanie pytań, konfrontowanie dokumentów. Jak Państwo sobie wyobrażacie sytuację adwokata, który towarzyszy na przykład, tak jak ja, panu Gąsiorowskiemu, gdzie okazywane są pewne dokumenty, o których obrona nie zna, ponieważ nie ma wglądu do akt. We wszystkich cywilizowanych krajach prawo do obrony to jest prawo wglądu do akt. Przecież celem postępowania przygotowawczego jest wyjaśnienie prawdy obiektywnej. Także to jest tak rozumiane prawo do obrony. Proszę Państwa, kierunek zmian, jakie proponowane są w kodeksie postępowania karnego, to prawo do obrony w pełni ma w przyszłości realizować. Na dzień dzisiejszy taka jest sytuacja, że obrona nie uzyskała wglądu do akt. Ja osobiście dysponuję odpowiedzią prokuratury wojewódzkiej, że na obecnym etapie postępowania wgląd do akt jest mi niemożliwy i że otrzymam ten wgląd w późniejszym terminie. Taka sama sytuacja dotyczy pana mecenasa Brycha na odcinku Bogusława Bagsika.
I ja mam jeszcze jedno pytanie. Zarzuca się, że wyłudzili ze Skarbu Państwa kwotę ponad 4 milionów złotych. Jeśli nie ze Skarbu Państwa, to skąd?
Zadajemy to samo pytanie. Pozwolą Państwo zatem, że może przedstawię to, o czym mówiłem przed chwilą, a mianowicie zajmie to chwilę czasu, ale wypowiedź właśnie pierwszego zastępcy prezesa Narodowego Banku Polskiego do prokuratury. W odpowiedzi na pismo z września uprzejmie informuję, iż Narodowy Bank Polski nigdy nie był wierzycielem spółki Art-B. W związku z tym nie ma możliwości uzyskania tytułu wykonawczego do zabezpieczenia na jej majątku swoich roszczeń z tytułu kredytów udzielonych innym bankom. Z wnioskiem do sądu o zabezpieczenie swoich roszczeń wobec spółki Art-B mógłby natomiast wystąpić BHK w oparciu o odpowiednie przepisy, co wydaje się jednak zbędne wobec faktu przejęcia przez ten bank spółki Art-B tytułem przewłaszczenia na zabezpieczenie udzielonych jej kredytów. Natomiast wobec niespłacenia przez BHK Narodowemu Bankowi Polskiemu kwoty ponad 4 milionów złotych z tytułu pobranego kredytu refinansowego, ten ostatni ma wobec niego wymagalne roszczenie, z którego nigdy nie zamierzał zrezygnować. Takie jest generalnie rzecz biorąc stanowisko Narodowego Banku Polskiego. Chciałbym do tego dodać, że dysponuję wiedzą co do tego, że zarówno prokuratura, jak i Narodowy Bank Polski zdają sobie w pełni sprawę z tego, że majątek spółki Art-B jest wystarczający do zaspokojenia wszelkich roszczeń.
Twierdzimy, że to, co zostało już przewłaszczone przez zarząd komisaryczny Banku Handlowo-Kredytowego ze spółki Art-B na ich rzecz, w pełni zaspokaja ich roszczenia. Nie wykluczamy nawet tego, że w efekcie okaże się, że to spółce Art-B jeszcze się coś należy.
Panowie, Panorama chciałaby to usłyszeć. Czy w takim razie nie ma żadnej winy po stronie panów Bagsika i Gąsiorowskiego?
Ale rzeczywiście to nie ma żadnej winy.
Proszę Państwa, zanim zada się pytanie,
To, że abstrahując od przymiotu braku mienia społecznego, bo to mienie społeczne, wiadomo, kodeks karny określa, nie ma mowy o pokrzywdzeniu w mieniu społecznym. Więc jeżeli nie ma mowy o pokrzywdzeniu w mieniu społecznym, to konstrukcja zagarnięcia mienia społecznego, abstrahując od innych znamion, jest niezasadna. I stąd odpowiedź kolegi co do stanowiska na dzień dzisiejszy. Propozycja sądu polubownego z aktualnym właścicielem Art-B, nawet za pośrednictwem firmy audytorskiej, która rzetelnie wyliczy, ale rzetelnie, nie na zasadzie, że ktoś usiądzie i z sufitu poda kwoty, rzetelnie wyliczy pasywa, aktywa i odpowie na pytanie, czy są winni, a jeżeli nie, a jeżeli są winni, to na jakiej podstawie? Bo to przecież nie można mieszać pojęć podstaw odpowiedzialności cywilnej czy bezpodstawnego wzbogacenia z podstawą odpowiedzialności karnej równoznaczną z czynem niedozwolonym. Na razie spór między obroną a oskarżeniem jest co do podstaw faktycznych. Oczywiście ta polemika, którą Państwo macie w teczce w zażaleniu pana mecenasa Brycha, jest polemiką w oparciu o wiedzę posiadaną przez nas od klientów plus sama treść zarzutu. Naszym zdaniem sama treść zarzutu w świetle wiedzy, którą posiadamy, nie upoważnia do stawiania zarzutów w płaszczyźnie zagarnięcia mienia społecznego. Powiem więcej. W tej sprawie tak się, proszę Państwa, zdarzyło, że na dzień dzisiejszy, pomimo wielomiesięcznego postępowania przygotowawczego, sąd nie kontrolował z przyczyn niezawinionych przez obronę zasadności postawionego zarzutu. Oczywiście byłoby to możliwe w płaszczyźnie zażalenia na postanowienie o tymczasowym aresztowaniu. Na dzień dzisiejszy skontrolował sąd zarzut przyjęcia czy wręczenia korzyści majątkowej i tylko w tej płaszczyźnie zażalenie było rozpoznawane, natomiast nie było rozpoznawane zażalenie na postanowienie o tymczasowym aresztowaniu, zaraz powiem o tym dlaczego, gdzie obrona, jak Państwo się zorientowali, merytorycznie polemizuje z ustaleniem, że zebrane dowody uprawdopodobniły popełnienie przestępstwa zagarnięcia mienia społecznego znacznej wartości.
Nie zgadzają się z karnym trybem prowadzenia tej sprawy. Skąd gotowość polegająca na tym, aby Klienci panów zostali ewentualnie przesłuchani w Tel Awiwie. Czy mogliby panowie bliżej przedstawić dalszy sposób postępowania, który ma doprowadzić do tego, że sprawa będzie prowadzona w trybie cywilnym, a nie karnym?
Proszę Państwa, to nie zależy od obrony tryb prowadzenia postępowania. To oskarżyciel publiczny wszczął postępowanie karne w sprawie, następnie przeciwko dwóm określonym osobom, mianowicie Bagsikowi i Gąsiorowskiemu, i postawił im określone zarzuty. I to nie jest problem wyboru przez obronę, czy obrona chce, czy nie chce, żeby pole dyskusji było w procesie cywilnym. Osobnym zagadnieniem jest sprawa karna, osobnym zagadnieniem jest problem rozliczeń pomiędzy aktualnym właścicielem Art-B a byłymi właścicielami. Te sprawy oczywiście na siebie zachodzą. Natomiast na dzień dzisiejszy uważamy, i stwierdzam to z całą odpowiedzialnością, że przesłuchanie obu podejrzanych umożliwiłoby dojściu do prawdy. I takie obrona przesłuchanie proponuje. Dlaczego na terenie Izraela na dzień dzisiejszy, na terenie polskiej placówki dyplomatycznej? No myślę, że intencje ujawniłem jasno obrony i podejrzanych. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
Jeszcze raz Trybuna. Ja mam takie pytanie do panów w kwestii pewnego wyjaśnienia. Czy panowie uważają, że jeżeli Art-B pobrało kredyt płatniczy w oddziale wrocławskim Banku Handlowo-Kredytowego i podpisało umowę na 400 miliardów złotych, po czym w ciągu 2 tygodni na ten kredyt przychodzą potwierdzenia z innych banków, że pobrano 4 biliony złotych, czy to jest czyn dozwolony, czy to nie jest czyn dozwolony?
Odpowiem panu na to pytanie. Jest to czyn dozwolony. Wynika to z treści umów hanowerskich, które państwo posiadacie. Bank w efekcie wyraził na to zgodę i zawarł określone umowy, które posiadacie w teczkach. Bank ocenił sytuację Art-B jako taką, która pozwala mu zabezpieczyć swoje roszczenia. Mamy do czynienia z kwestią cywilnoprawną. Myślę, może nawet gdybyśmy rozpatrywali kwestię jakiegoś deliktu, to również w sferze cywilnoprawnej. To wreszcie z jednej strony usiedli bankowcy, z drugiej strony panowie Bagsik Gąsiorowski. I określone umowy cywilnoprawne zostały zawarte. Dotychczas nikt ich nie kwestionował, z wyjątkiem prokuratora.